Jakie są największe przysmaki Filipin, albo co Ci do tej pory najbardziej smakowało? Nic. Następne pytanie. Dzień dobry, dzień dobry, witam w Q&A z Filipin. Jesteśmy teraz na wyspie Panglao. Mieliśmy taki jeden dzień przygotowań do kolejnego vloga, który będzie mega grubą akcją, na pewno Wam się spodoba. Jest to coś w ogóle, czego myślę, że chyba nikt nie robił wcześniej, przynajmniej ja nie widziałem. Także polecam czerwony przycisk na dole, polecam dzwoneczek, albo po prostu sprawdzajcie następny vlog po tym. A teraz przechodzimy do głównej części filmu, czyli do Q&A. Poprosiłem Was o pytania odnośnie Filipin i wyjazdu i na tego typu pytania właśnie zacznę odpowiadać. Dubaj sobie pominiemy, dlatego że to jest nie na miejscu na razie. Także zaczynamy. Pierwsze pytanie. Jak dziewczyna zniosła myśl, że wyjeżdżasz na tak długo? Oczywiście było jej trochę przykro, ale niestety ona musi pracować. Są też pytania dalej o tym, czemu z tobą nie przyjechała tutaj, czemu ze mną tutaj Chloe nie ma, ale no takie są realia, nie każdy jest youtuberem, ludzie mają pracę, muszą przychodzić do roboty. Nie dostanie się wolnego na 42 dni, bo tyle tutaj będę łącznie. Niestety, niestety, nie dało rady. Pytanie numer 2. Czy warto polecić na Filipiny? Chodzi o plażę. Myślę, że jeżeli chodzi o plażę i generalnie naturę, przyrodę, jest tutaj przepięknie. Plaże, woda o takim jasno-niebieskim kolorze, jak z bajki po prostu. Czyli pod tym względem stuprocentowo polecam. No po prostu widoki są kosmiczne w niektórych miejscach. Jeszcze pewnie to będzie na vlogach. Jakim sprzętem obecnie nagrywasz? Aparat, dron. Nagrywamy GH5, Lumixem GH5 z mikrofonem Rode Video Micro i przechodzi właśnie dzieciak. Siema. A jako dron używamy... Co my używamy jako drona? Mavica Pro. Tego starego. Jest dwójka, ale nie kupiłem, dlatego że za dużo kosztuje. Chciałbyś tam zamieszkać? Jak życie po paru dniach pobytu? Podoba się? Podoba się bardzo, jest fajnie, jest przygoda i no, piękne plaże, bardzo mili ludzie, ale mieszkać bym tu pewnie nie mógł. To jest kraj zbyt hardkorowy dla mnie. Ja potrzebuję takiego balansu między niskimi cenami a komfortem. Są kraje bardzo komfortowe i rozwinięte, jak na przykład jakiś, nie wiem, Japonia czy jakiś Singapur, ale tam jest z kolei bardzo drogo. I są też kraje bardzo biedne, które są tanie jak barszcz, ale tam z kolei nic nie ma. Ja szukam zawsze czegoś pośrodku i tym miejscem pośrodku była dla mnie Tajlandia. Tam było idealnie, bo w Tajlandii wszystko jest, wszystko można dostać, a jednocześnie jest tanio. Filipiny są bardziej po tej stronie zbyt mało rozwiniętej. Tutaj często są problemy, żeby dostać cokolwiek do jedzenia na przykład. Ale o tym odpowiem w ogóle w kolejnych pytaniach. Także następne pytanie. Jak dużo kosztuje Cię cała wycieczka? I tutaj jest na to pytanie bardzo ciężko odpowiedzieć, ponieważ dużo rzeczy miałem tutaj sponsorowane. Na przykład hotel w Manili, hotel późniejszy na Cebu i tak dalej. Bilet miałem od Chloe ze zniżką pracowniczą dla pracowników Emirates, więc moje koszty są zupełnie inne niż wasze koszty. Poza tym my się ruszamy bardzo często. Spędzamy 2-3 dni w jednym miejscu, prom do następnego miasta, taksówka z lotniska i tak dalej. To też powiększa sporo koszty. Poza tym nie mamy czasu, żeby gotować w ogóle, bo ciągle jesteśmy w ruchu i kręcimy, więc nawet śniadanie nie robimy sobie sami, chociaż mamy tutaj akurat kuchnię, taką małą, i to też zwiększa koszty. Myślę, że mój wyjazd nic Wam nie powie o normalnych kosztach wyjazdu. Mogę Wam powiedzieć na przykład, że jedzenie jest dosyć tanie w lokalnych knajpkach. Można kupić na przykład, tak jak my kupujemy jakieś kanapeczki, nie kanapeczki za 3-4 zł, ale to też nie jest łatwe, bo jak się jest w takim miejscu jak tutaj na Panglao, to przeważnie wszystkie takie lepsze miejsca są bardzo pod turystów robione i tam są ceny na przykład rzędu 20 zł lub więcej za jedno danie. Także jedzenie kosztuje w takim zakresie, co do reszty ciężko powiedzieć, to też zależy od standardu, jaki chcecie. Na przykład w tym hotelu nie wiem, ile płacimy za noc, Miłosz, ile płacimy? Około 50 zł za noc, ale są też hotele za 1000 za noc, także to każdy będzie miał inaczej. Taki standard średni, w jakim my śpimy, to jest właśnie około 5 dych za noc. Następne pytanie. Dlaczego właśnie Filipiny?
Dlaczego?
Filipiny dlatego, że była to dla mnie taka czarna dziura na mapie. Nigdy nie byłem na Filipinach, byłem wszędzie dookoła. Byłem w Tajlandii, byłem w Wietnamie, byłem w Kambodży, byłem w jakiejś Indonezji, Malezji, wszędzie. Byłem na Bali, ale nigdy nie byłem na Filipinach i dlatego mnie to ciekawiło. Lubię odkrywać nowe miejsca, lubię być w jakimś miejscu pierwszy raz i mieć to takie uczucie, wow, wszystko jest nowe, nie wiem, o co chodzi. To jest najfajniejsze uczucie w podróżowaniu, odkrywanie czegoś zupełnie nowego pierwszy raz i dlatego postanowiłem wybrać się na Filipiny. Nie dlatego, że jakoś szczególnie mi przypadły do gustu, tylko po prostu jeszcze mnie tam nie było, więc czemu nie pojechać? Jacy są ludzie na Filipinach? Są bardziej otwarci dla turystów czy bardziej skryci? W porównaniu na przykład z Tajlandią są o wiele, wiele bardziej otwarci. Tajowie są mili, ale tacy cisi, spokojni, skryci. Na Filipinach ludzie do ciebie drą się na ulicach, cześć, siema, jak leci i tak dalej, zaczepiają cię, pytają cię, skąd jesteś, machają ci, jak kręcisz cały czas. Moim zdaniem Filipińczycy są bardzo, ale to bardzo otwarci i strasznie przyjacielscy. Jeżeli chodzi o ludzi na Filipinach, to jest chyba jeden z największych plusów właśnie pobytu w tym kraju. Czy poszczególne punkty podróży masz już z góry zaplanowane, a noclegi na cały pobyt zarezerwowane, czy może wszystko załatwiasz z dnia na dzień? Wszystko jest zaplanowane od samego początku. Mamy arkusz, gdzie są dzień po dniu hotele i miejsca. Mamy plany, co nagrywać konkretnego dnia w konkretnym miejscu. Mamy nawet zapasowe pomysły, gdyby coś nie wyszło. Wszystko jest zaplanowane, dopięte na ostatni guzik. Tutaj nie jest nic przypadkowe, nic. Siedziałem nad tym kilka tygodni z Google Mapami, z vlogami, z forum polskim o Filipinach i planowałem wszystko. Pytałem też znajomych, pytałem Miłosza, bo Miłosz był wcześniej na Filipinach. Także nie, to nie jest żaden spontan. Baliśmy się tego zrobić, bo jak się kręci vlogi codziennie, to może bardzo szybko się okazać, że na przykład brakuje pomysłów, albo jesteśmy w takim miejscu, w którym Już nic się nie da nakręcić i następny dzień spędzimy cały w podróży, więc będzie dziura we vlogach. Także zrobiliśmy to bardziej zaplanowane. Jakie są ceny wycieczek w biurach podróży na Filipinach? Wycieczki w znane miejsca, wyspy, nurkowanie z butlą. Jest dużo miejsc, tak jak wodospady Kawasan, za które można bardzo łatwo przepłacić przez takie małe biura podróży lokalne, bo na przykład na wodospadach Kawasan oni biorą 1500 peso, a tam tak naprawdę można pojechać samemu, tak jak my zrobiliśmy, i zaoszczędzić co najmniej 1000 z tego 1500. A nawet przy odrobinie szczęścia w ogóle nie zapłacić za nic. Także ceny tych takich zorganizowanych wycieczek są zawsze duże. Kawasan 1500 przykładowo, nurkowanie takie jak my robiliśmy w odcinku, który już prawdopodobnie wyszedł, to kosztuje akurat 3000, a 3000 to jest jakieś 210 zł, więc ceny są spore tych rzeczy. Właśnie, jak to z tym jedzeniem, dobre czy nie? I tutaj Was być może zaskoczę, bo jedzenie mi wyjątkowo nie smakuje na Filipinach. Zawsze się śmiejecie, że mi wszystko smakuje, a tutaj jedzenie jest po prostu tragiczne. Ze wszystkich krajów, w których byłem, a byłem w ładnych paru krajach, to jest najgorsze jedzenie. Po prostu mam wrażenie, że Filipińczykom w ogóle nie zależy na tym, żeby coś dobrze przygotować, tylko wrzucają cokolwiek na grilla, czy tam smażą cokolwiek i zjadają tak jak jest. I to jest często w ogóle najgorszej jakości. Jak byliśmy w supermarkecie filipińskim i widziałem, co ludzie pakują do koszyków i co wykładają przy kasie, to była mikstura zupek chińskich, które oni kupują po 20 w jakichś wielkich pakach, cukru, słodyczy, chleba z cukrem dodatkowo. Wszystko jest generalnie tutaj z cukrem. Jak jest jeden chleb bez cukru, to jest napisane specjalnie, że on nie ma cukru, a cała reszta ma. Jedzą dużo słodyczy, piją bardzo dużo napojów słodzonych. Nawet znaleźliśmy Gatorade'a, który normalnie jest w takiej małej butelce półlitrowej. Tutaj Filipińczycy mają dwulitrowe butle, takie wielkie Gatorade'ów. Czyli no, ich dieta jest po prostu tragiczna. Mielonka, parówki, w których nie ma mięsa, zupki chińskie, wszystko co najgorsze. Wyjazd jest sponsorowany, czy to tylko Twoja inicjatywa, czy jednak coś się za tym kryje? Nic się nie kryje od tej strony, że nikt mi za sam wyjazd nie płaci. Po prostu chciałem tu przyjechać i przyjechałem, ale udało się załatwić, tak jak już mówiłem wcześniej, różne sponsorowane deale, które pomogły mi to sfinansować, bo nie ukrywam, że jest to dla mnie ogromny wydatek. Po prostu spłukałem się tym wyjazdem, tym bardziej, że jeszcze Wojtas jest tutaj na mój koszt. Zapłaciłem mu za bilet i płacę za jedzenie, hotele, wszystko. Więc wyobraźcie sobie, że no koszty muszą być duże, tak? I staraliśmy się zrobić tak, żeby wcześniej podzwonić do różnych miejsc, popróbować załatwić część rzeczy za darmo i to właśnie nam wyszło. Także jak widzicie linki na przykład do hoteli, to są hotele, w których mieliśmy pobyt za darmo. Na przykład ten pierwszy z Manili. Nurkowanie mieliśmy też za darmo i dzięki temu trochę nam się udało obniżyć koszty. Czy na Filipinach jest dużo bezdomnych zwierząt? Jakie jest podejście Filipińczyków do zwierząt domowych? Myślę tu głównie o psach i kotach. Generalnie Filipińczycy mają zwierzęta w dupie. Nie są dla nich jacyś źli i niemili z tego co widzę, ale na przykład jest pełno bezdomnych psów, które się kręcą wszędzie i Filipińczycy je traktują jak powietrze. Ten pies potrafi wręcz otrzeć się o nogę Filipińczyka, a Filipińczyk nawet nie spojrzy. Chodzą, błagają o jedzenie, zjadają jakieś resztki na ulicy.
A ludzie mają po prostu je totalnie, totalnie gdzieś. Trochę to przykre, no ale co zrobić? Czy ludzie z Filipin dobrze znają angielski? Tak, tutaj wszyscy, ale to wszyscy potrafią mówić po angielsku i to zaskakująco dobrze. Nawet w tych najbiedniejszych prowincjach, na najmniejszych wioskach jest całkiem duży poziom angielskiego. Wiadomo, że w Manili jest dużo lepiej niż na jakiejś wiosce na południu Cebu, ale nawet ci ludzie z tej wioski potrafią mówić naprawdę bardzo porządnie po angielsku, więc to jest moim zdaniem jeden z największych plusów pobytu na Filipinach. Jest bardzo łatwo się dogadać i nie ma praktycznie żadnej bariery językowej. Przynajmniej ja nie doświadczyłem niczego. Siemka, słyszałem, że Filipiny nie są najlepszym kierunkiem dla turystów i odradza się tu raczej spędzanie czasu z powodu niebezpieczeństwa. Ale z tego co widzę, zaprzeczasz temu. Jak to w końcu jest? Moim zdaniem Filipiny są bardzo bezpieczne. Jak na razie nikt się nas nawet krzywo nie spojrzał, byliśmy nawet w slumsach, było bardzo bezpiecznie, ludzie nam machali, byli uśmiechnięci, zadowoleni. Jak się kogoś spytasz o pomoc, to ci jeszcze na ulicy pomoże bezinteresownie. Nikt nas nie chciał okraść, nikt nas nie chciał nastraszyć nigdzie, nie było żadnych problemów, nawet z policją, która w innych krajach potrafi sobie robić maszynkę do zarabiania pieniędzy z turystów, więc jeżeli ktoś mówi, że tu jest niebezpiecznie, to raczej nie warto mu wierzyć, bo moim zdaniem jest tu naprawdę całkiem bezpiecznie, nie ma się czego bać. Jakie są ceny alkoholu, papierosów oraz czym najlepiej podróżować? Na przykład Grab, Uber. Ubera tutaj nie ma, ale jest Grab i Grabem bardzo fajnie podróżować, o ile Grab jest. Problem jest taki, że na tych wysepkach nie ma Graba. Tutaj na przykład, gdzie jesteśmy w Panglao, nie ma Graba, więc trzeba podróżować przeważnie trajkami, czyli łapać trajka z ulicy, dogadywać się co do ceny, wytłumaczyć, gdzie się jedzie i tak dalej. Jest to trochę uciążliwe, ale ceny są nie najgorsze, jak się utargujesz, także da radę. Ceny alkoholu, duże piwo w jednolitrowej butelce kosztuje 90 peso, czyli jakieś 6,50 powiedzmy. Litr rumu kosztuje jakieś 120-130 peso, czyli jakieś 10 zł, niecałe nawet. Także rum jest szczególnie tani, jest praktycznie w tej samej cenie co cola, którą dokupujesz, żeby to pomieszać. Jaka jest najlepsza pora roku na Filipiny? Pora deszczowa i tak dalej. Jak to wygląda? Pora deszczowa oczywiście jest najgorsza, bo pada. Najlepsza jest pora sucha, która jest od listopada do kwietnia. Dlatego wybraliśmy właśnie taki miesiąc, a nie inny. W obrębie tej pory suchej też są różne temperatury. Podobno około kwietnia robi się już za gorąco. Tego nie wiem, bo tutaj nie mieszkam na stałe. Wydaje mi się z tego, co sprawdzałem w internecie, że właśnie luty, marzec to są najlepsze miesiące pod względem opadu, że w ogóle nie pada i nie jest jeszcze za gorąco. Chyba że chcecie się smażyć na plaży w jak najwyższej temperaturze, wtedy może bliżej kwietnia. Później zaczyna już coraz więcej padać, więc nie warto już za bardzo tutaj wyjeżdżać. No chyba że chcecie zaoszczędzić, bo wtedy ceny są niższe. Ile kosztuje paliwo na Filipinach? 50 peso około, czyli jakieś 3,50, 3,60 za litr. Jakie ogólnie wrażenie zrobiły na tobie Filipiny? Czy warto zwiedzić ten egzotyczny kraj? Czy lepiej lecieć gdzie indziej? Zależy od Was. Jeżeli chcecie bardziej mieć to wszystko ogarnięte i żeby to było bardziej zorganizowane, ten kraj jest trochę za bardzo dziki. Lepiej pojechać do Tajlandii, gdzie infrastruktura jest lepsza, wszystko jest pod turystów zrobione idealnie i tam możecie sobie bez żadnego problemu podróżować, wszystko będzie łatwe. Tutaj czasami jest problem.
Na przykład nie można zabukować promu przez internet, bo nie ma strony, nawet ciężko znaleźć, o której jest prom. Jest tylko jeden prom, jak ci ucieknie, to spędzasz kolejną noc gdzieś tam w tym samym mieście. Albo w ogóle jest spóźniony prom o kilka godzin, nigdy nic nie wiadomo. Jak bukowaliśmy prom z Manili do Cebu, to było napisane na stronie, to był jedyny prom, który można przez stronę zabukować chyba. Było napisane na stronie, żeby wziąć sobie 4 dni zapasu przed i po, że nawet o tyle może się to opóźnić, więc nie jest łatwo. Jeżeli nie jesteście odważni, to lepiej wybrać inny kierunek, a jeżeli chcecie takiej totalnej, hardkorowej przygody z plecakami na plecach i nie do końca wiadomo, co się stanie, no to luźno możecie pojechać na Filipiny, nie ma problemu. Ja jestem gdzieś po środku, nie jestem jakimś hardkorowym podróżnikiem i też sobie daję radę, więc sami zobaczcie, co się Tobie najbardziej podobało. Póki co nurkowanie naprawdę polecam każdemu, polecam też szkołę Go Deep, bardzo mnie fajnie obsłużyli, podam link kolejny raz w opisie. Najlepsze doświadczenie jak dla mnie, super. Kto wie, może coś lepszego zrobię później, ale póki co właśnie nurkowanie było ekstra. Ile wynoszą średnie zarobki i co można kupić za miesięczną pensję przy tamtejszych cenach? Z tego co wypytałem, to na przykład kelner w restauracji zarabia około 500 zł za miesiąc. W jakichś tam troszkę lepszych pracach można zarobić 700, może 1000 zł maksymalnie. Ceny nie są wcale takie niskie, bo są podobne do cen tajskich, a zarobki niższe, więc stawiam, że ciężko jest tutaj żyć, że naprawdę no jest tu biednie. I to też widać, bo nawet po produktach, jak się sprzedaje, najtańsza kawa, wszystko najtańsze z proszku i tak dalej. Oni po prostu nie mają pieniędzy na jakieś luksusowe dobra. Czy pojedziesz na Borneo zobaczyć nosacze? I tutaj jest problem. Wyjazd zrobił się tak drogi, są ciągle nowe koszty, ciągle coś wychodzi, że trzeba zapłacić więcej. Być może nie pojedziemy i nie damy rady. Po prostu bilety są też drogie lotnicze i no nie wiem, jest problem. Myślę, żeby zrobić zbiórkę pieniędzy na ten dodatkowy cel. Jeżeli uda nam się razem uzbierać pieniądze na wyjazd dodatkowy na Borneo, to zrobię o tym jakiś duży, kompleksowy materiał. Inaczej, no po prostu kończy się budżet, nie da rady. Także dajcie znać, czy byście byli chętni na taką zbiórkę. Jeżeli dalibyście radę, to może razem zrobimy takie coś. Samemu, no nie podołam po prostu. Twoi koledzy operatorzy płacą za wyjazd, czy ty im opłaciłeś, a oni w zamian pracują dla ciebie? No, chciałbym mieć tyle pieniędzy, żeby Miłoszowi i Wojtasowi <laughs> jednocześnie opłacić wyjazd i sobie. Miłosz jest tutaj po prostu za swoje pieniądze, bo chciał z nami pojechać. Wojtas jest moim młodszym bratem, więc i miał pracę, z której musiał na razie zrezygnować, więc ja mu płacę za wszystko. Czyli to jest tak pół na pół. Przez co Filipiny są tak biedne i czy każdy Filipińczyk jest tak życzliwy? Filipińczycy są generalnie bardzo życzliwi, myślę, że prawie każdy jest super życzliwy, wiadomo, wszędzie trafi się wyjątek. A co do biedy, nie jestem jakimś specjalistą, ekonomistą i tak dalej, ale widzę, że oni są strasznie leniwi, strasznie, ale to strasznie leniwi. Wszystko na minimum jest zrobione, wszystko bardzo wolno, ruchy jak w spowolnieniu, też nie mają za bardzo żadnych ambicji, im się po prostu nie chce nic, im jest tutaj ciepło, wygodnie, jedzą sobie jakieś tam rzeczy, byleby się wyspać. Takie mam na razie wrażenie o Filipinach. Nawet biznesy, które tutaj widzę, często są robione przez ludzi z zagranicy. Rzadko kiedy Filipińczykowi się chce. On woli jakąś tam pracę, byle jaką zostać i żeby sobie żyć po prostu. Myślę, że to głównie przez to jest bieda, przez taki brak ambicji i brak pracowitości trochę. Czy to prawda, że jest tam najwolniejszy internet na świecie?
I jakiej prędkości średnio on jest? Tak, z internetem jest tragedia. Generalnie nawet niektórych vlogów nie mogliśmy wrzucić, bo internet przerywał i była taka tragiczna jakość, że po prostu upload jednego odcinka zamiast 15 minut wynosił 6 godzin. Rzadko kiedy jest w ogóle 3G czy 4G. Jak się tylko wyjdzie w jakiś, nie wiem, nawet nie, że wyjdzie gdzieś. Nawet w miastach, w środku tutaj miasta, przy plaży jest internet HSDPA, który ledwo łączy. Także jest to prawda, internet jest tragiczny, jeżeli chcecie tutaj przyjechać, to się na to przygotujcie. Wi-Fi też nie pomaga, bo Wi-Fi przeważnie jest jakimś pewnie telefonem, który robi za hotspot i tyle. I internet jest taki sam albo gorszy. Jakie są największe przysmaki Filipin albo co Ci do tej pory najbardziej smakowało? Nic. Następne pytanie. Czy Filipińczycy znają jakiegoś sławnego Polaka? Tak, wszyscy znają Jana Pawła II, nawet prom, którym płynęliśmy z Manili do Cebu, nazywał się Jan Paweł II. Był w środku obraz Jana Pawła II. Jest to wszystko we vlogu, który gdzieś tu podlinkuję na górze. Także za każdym razem, jak mówimy, że jesteśmy z Polski, to najpierw jest taki look, że co, gdzie to jest? Wtedy mówię Jan Paweł II, wtedy a, Jan Paweł II, wszyscy nagle znają. Gdzie najlepiej wymienić kasę na peso? Tylko i wyłącznie na lotnisku, nie ma co tego robić gdzie indziej. Kurs na lotnisku jest tak dobry, że jest nawet lepszy niż na Revolucie. Wyjątkowo nie ma co kombinować, tylko prosto na lotnisku wymienić kasę. No i to było ostatnie pytanie. Mam nadzieję, że trochę Wam rozjaśniłem parę spraw o Filipinach. Wiem, że na wszystkie pytania nie odpowiedziałem, bo vlog by wyszedł dwugodzinny. Jeżeli macie jeszcze jakieś pytania, to piszcie albo na Instagramie, który tutaj gdzieś podlinkuję, albo na Facebooku, który też tutaj gdzieś Wojtas podlinkuje przy montażu. I na razie trzymajcie się, my spadamy kręcić kolejnego vloga. Słuchajcie, chciałem wam dzisiaj powiedzieć o jednym z moich takich małych marzeń. Zawsze chciałem spędzić noc na bezludnej wyspie, takiej, na której będę tylko ja i nikt inny, nie będzie w ogóle ludzi i niczego.